Co możemy w tej chwili powiedzieć o wojnie na Ukrainie? Właściwie analizując, obserwując, ale też czytając różne raporty wywiadu amerykańskiego, ukraińskiego też, ale oczywiście ukraińskiego z dużą rezerwą, bo propaganda cały czas jest, zarówno od strony ukraińskiej, jak i rosyjskiej. Więc czytając najczęściej wywiad amerykański i Wielkiej Brytanii, możemy powiedzieć w ten oto sposób, zresztą sami obserwując, co się dzieje tam, że w pierwszym etapie tej wojny mieliśmy do czynienia, trudno powiedzieć z przewagą, ale z silną obroną Ukrainy przez wojska ukraińskie. Ukraina wręcz zaskoczyła Rosję tym, że potrafi się bronić, że jest w stanie dać ten opór i nie dopuścić do pokonania Ukrainy, tak jak to Rosja przewidywała z zapisków, odkrytych tajnych zapisków, że 2 tygodnie i już miało być po Ukrainie. Więc tutaj w tym sensie na początku wojny była przewaga Ukrainy. Później, po jakiś pół roku czy roku prawie tych działań zbrojnych, obserwujemy rodzaj stagnacji, takiej wojny pozycyjnej, która właściwie ani w jedną, ani w drugą szalę nie idzie w żadnym kierunku. Po prostu tak jakby wszystko stało w miejscu. I to trwało tak kilka dobrych miesięcy. To taki drugi etap wojny, możemy powiedzieć, gdzie Zełenski przewidywał, zapowiadał, że będzie ofensywa ze strony Ukrainy, że mają tu być jakieś sukcesy. Nic takiego się nie wydarzyło. I teraz obserwujemy to, co się w tych niemalże ostatnich miesiącach dzieje na Ukrainie, to wyraźna przewaga Rosji. Rosja, która w tej chwili dominuje swoją liczebnością żołnierzy, wojska. Sprzęt, no tutaj trudno to ocenić, bo mówi się o tym, że są jakieś tam archaiczne sprzęty rosyjskie, natomiast ta siła ludzka, to pozyskiwanie cały czas, pomimo jakichś tam strat, również po stronie rosyjskiej żołnierzy, ale przybywanie cały czas nowych, bo masa <laughs> żołnierzy, masa ludzi i takiego, pomimo nawet strat właśnie w ludziach, w żołnierzach, napływa, cały czas napływa. I ta siła jest wyraźna w porównaniu z tym, co dzieje się na Ukrainie, gdzie siła ludzka ukraińska, można powiedzieć, że kruszy się.
jest coraz to mniejsza, no i niestety będzie mniejsza. A rosyjska interwencja zbrojna, ta napaść, ta agresja zwiększa się, ponieważ braki są wciąż uzupełniane. Co to wróży, co możemy przewidywać i przewidują eksperci wojskowi, to to, że nieuchronnie zbliża się to, co dla nas jest katastroficzne, opanowanie Ukrainy przez Rosję.